Bo śniegu nie ma, dlatego musiał przyjechać mechanicznymi. Straż Miejska go uroczyście przyprowadziła. Patrzcie, jakie duże oczy patrzą na nas z tego samochodu. Oj, dzieci, to się będzie działo. Ale Mikołaj jest bardzo ważny. Patrzcie, jak zajeżdża. Zajeżdża tym swoim wozem wraz z asystą. Chyba śnieżynki jadą z nim. Zajeżdża pod same drzwi. No bo tak miało być. Te wielkie oczy, te wielkie czapy na tych samochodach. To jest właśnie taka specjalna, śnieżna drużyna, która potrafi jeździć bez śniegu. No i takie śnieżynki, Mikołaju, kurczę, śnieżynek. Ale worek jest, to jest najważniejsze.
Pozdrawiam, dzień dobry, witam, witam, witam wszystkie dzieci. Witam, dzień dobry, panie Mikołaju.
Tak, Mikołaju, więc wszyscy byli grzeczni. Mikołaj zresztą to chyba przewidział, bo nawet ze sobą nie ma ruskich.
A w tym roku sprowadza mnie wiele niespodzianek, które przygotowali włodarze miasta. To między innymi wspaniała ekologiczna choinka, to między innymi lokomotywa, która stanęła przy węźle transportowym, ale to również lodowisko, które uruchomione zostanie, kiedy spadnie śnieg. Tczew jest pięknym miastem. Zawsze z wielkim sentymentem i radością odwiedzam miasto.
Mikołaju, życzenia dla naszych telewidzów.
Dla wszystkich widzów telewizji Vectra i czytelników portalu Tcz.pl składam najserdeczniejsze życzenia, aby Państwo mieli wiadomości dobrych jak najwięcej, aby tych dobrych mogli Państwo spodziewać się, włączając telewizor, komputer.
Do kogo byście tutaj przyszły?
Do świętego Mikołaja.
A co święty Mikołaj przynosi?
Prezenty.
A jakie w tym roku przyniesie prezenty? Co byś chciała znaleźć pod choinką? Co ci się wymarzyło? Odpowiedz, może Mikołaj usłyszy.
Grę Zgadnij kto to ekstra.
A koleżanka, co by chciała od Mikołaja?
Jakiś prezent.
Potrzebne są takie inicjatywy?
Jak najbardziej, uważam.
A jak córeczka?
Córeczka ma na imię Julia.
I?
Jest zadowolona. Troszeczkę się wstydzi, ale wszystko dobrze.
Bardzo się podoba, nie? List pisałyśmy do niego i życzenia mu składałyśmy razem. I Wiktorcia chciała zobaczyć, jak wygląda, bo nie mogła sobie wyobrazić, jak wygląda Mikołaj.
Zanim będę życzył, to może przekażę prezent dla redakcji Tyczy, bo byli grzeczni w ciągu tego roku. Także proszę bardzo, też jesteście dziećmi.
Oj, to różnie bywało, ale dziękujemy. No.
Tak awansem już na przyszły rok.
Wszystkim dzieciom życzę przede wszystkim śniegu, udanej zabawy, żeby ta zima była taka, jaką pamiętamy z dawnych czasów. Biała, wesoła, żeby święta były udane, żeby odpoczęli pod choinką, cieszyli się radością bycia z rodziną, z najbliższymi, żeby Mikołaj również był dla nich szczodry i przyniósł oczekiwane prezenty.
I Mikołaj kryzysowi mówi nie.
Mikołaj zdecydowanie kryzysowi mówi nie, bez względu na wielkość kryzysu, zarówno i Mikołaj, jak i Zajączek na pewno będą bogate.
Mikołaj.
Wierzycie w Mikołaja?
Tak.
A jak on szczodry jest, hojny, były prezenty w butach?
Tak.
I co?
Nic, fajnie było.
Fajnie, ale co dostaliście od Mikołaja?
Różne słodycze, czekolady.
A powiedzcie mi, no bo jeszcze wkrótce prezenty pod choinką. Co chcecie znaleźć pod choinką? Może ktoś usłyszy?
Ja jeszcze za bardzo nie wiem.
Musisz się zastanowić. A kolega?
Ja też.
Long time ago in Bethlehem.